Dzień dobry Polsko i dzień dobry drodzy widzowie.
No cześć, cześć.
Bo dzisiaj jest piątek, weekendu początek i trzysta dwanaście koni.
No ale zaraz, zaraz, przecież te silniki robi się na trzysta pięćdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt, podwójnie doładowane.
Resztę.
Panie, to jest Euro trzy, ja to widzę.
Euro trzy, tak, D P F wycięty. Rekordu nie przekroczyliśmy. Czysto, schludnie, czyli tak jak lubię. A panie, że wyprute.
Także fajnie, że mogę z Wami znowu się tutaj zobaczyć i pokazać Wam, nad czym ostatnio pracuję.
Dzień dobry Polsko i dzień dobry drodzy widzowie. Prezentacji to dzisiaj nie będzie, bo dzisiaj jest piątek, weekendu początek, ale chciałem przedstawić Wam fajną B M eczkę, nad którą pracowałem ostatnio. Jest to pięć trzy pięć w dieslu przedlifcie. Także tym sposobem chciałbym Was zaprosić na modyfikację w sterownikach silnika w takich starszych B M kach, a także w nowszych, na konwersję, na offy, na AdBlue, na D P F, na E G R, na chiptuning, na CarPlaya. No i tak, tutaj mamy pięć trzy pięć w dieslu, przedlift, bardzo fajny, polecany silnik. dwieście siedemdziesiąt dwa koni w serii to ma. Silnik podwu-, pod-, po-, podwójnie uturbiony, podwójnie doładowany. <clears throat> I teraz tak, co ja tutaj zrobiłem? Zhamowałem to auto, dwieście pięćdziesiąt dziewięć koni, czyli delikatnie serii już tutaj nie trzymał. Po offie, po D P F, po E G R off, a także po chip tuningu Stage jeden, wynik wynosi trzysta dwanaście koni, także już auto zaczęło się odpychać. M-Pack, M-Pack spoko, nie? Może się podobać, tak powiem. Zobaczcie, mamy kolejnego widza, który przyjeżdża pogadać. Za chwilę dokończymy resztę.
Panie, to jest Euro trzy, ja to widzę.
Euro trzy, tak, D P F wycięty. No także widzicie, widz Robert już poznał, że to Euro trójka. Panie, że wyprute. Ale cóż, dobra, do czego ja nawiązywałem? Czyli mamy teraz po Stage jeden trzysta dwanaście koni. Momentu też ładnie doszło, wykres wrzucę. Chcę tylko jeszcze powiedzieć o tym, że wjechały nowe tarcze z A S O, zamontowałem prosto z A S O. Cały komplet, bo było bicie. No, także tutaj, ale powiem Wam, że rekordu nie przekroczyliśmy. Cały czas na pierwszym miejscu jest kombiaczek E sześćdziesiąt jeden z Warszawy od Pawła. Także Pawle, prowadzisz trzynaście tysięcy siedemset złotych twój serwis. No tutaj nikt jeszcze Ciebie nie pobił. Ale muszę powiedzieć, że tutaj też zbliżyliśmy się prawie do trzynastu tysięcy. Tam dwanaście z dużym hakiem było. No ale tak, nie przebiliśmy kombiaczka. Pokażę tylko jeszcze środek i będziemy kończyć. Na komforcie oryginalna M K, także spoko, spoko. Co tam można pokazywać? Jeszcze pokażę, jaki porządek jest pod maską.
Bo porządek pod maską to zawsze musi być. Słuchajcie, po robocie, bo to świadczy jednak o wykonaniu, prawda? Tak to sobie pod maską wygląda. Czysto, schludnie, czyli tak jak lubię. Zgadza się, kartka powieszona. No i okej.
No cześć, cześć. Także fajnie, że mogę z Wami znowu się tutaj zobaczyć i pokazać Wam, nad czym ostatnio pracuję. Właśnie O F, tak jak powiedziałem, i D P F, i E G R, a także Chip Tuning Stage jeden przyniósł rezultat, że mamy trzysta dwanaście koni, trzysta trzynaście koni. Ktoś mógłby powiedzieć, no ale zaraz, zaraz, przecież te silniki robi się na trzysta pięćdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt, podwójnie doładowane i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, to nie o to chodzi. To nie chodzi o cyferki, o to, żeby dowalić paliwa, żeby auto dymiło. Tutaj program jest zrobiony lightowy, taki jak uważam, że ma nie kopcić, że ma nie dymić przy pełnym bucie. Wiadomo, oczywiście, jak go teraz przegazujemy, auto jest odpalone i damy mu do odciny, no to delikatnego bąka puści, to jest naturalne. Ale nie może być tak, że wyprzedzamy, dajemy mu w but pełne obciążenie, a za nami zostaje s-, s-, chmura dymu. No, tu nie o to chodzi. Dlatego jest zrobiony lightowy chip tuning, tak żeby auto do wyprzedzania fajnie, zwinnie odpychało się. I o to myślę, że chodzi. Wiem, że jest na pewno grono osób, które stanie gdzieś naprzeciw mnie, powie, że a, że słaby program, że źle zrobiony, a jest też grupa ludzi, która powie, że spoko, okej, lightowy program, auto lepiej się odpycha, dodatkowo nie dymi, sobie płynnie jedzie. No i właśnie o to chodzi, tak mi się wydaje. Także tym miłym akcentem będę żegnał się z Wami. Ja przepraszam, że tych filmów też nie nagrywam ostatnio. Mam ponagrywane, ale nie mam czasu tego zmontować. Gdzieś tam też brakuje mi materiału, który mógłbym potem skleić, potem odpuszczam, tego nie wrzucam, ale sporo samochodów ostatnio było. Rozwijam cały czas firmę, także zapraszam na jakieś offy, chip tuningi, na CarPlaye, na konwersję aut z U S A, z Japonii, jak najbardziej. Nowe B M-ki, nowsze B M-ki, starsze B M-ki, wszystko co się da. Pozdrawiam Was i widzimy się, myślę, że w kolejnym materiale. Cześć.
Ej, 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 gleba koło, dobry spas, nie ski dyliżans, ej, ej, dobry spas, nie ski dyliżans, gleba koło.